Kolejną atrakcją dla wakacjuszy były warsztaty robienia pizzy w jednej z wieluńskich pizzerii. Dzieci samodzielnie wygniatały pizzę i tworzyły własne, oryginalne kompozycje. Nie zabrakło zapału i fantazji w łączeniu różnych smaków. Najważniejszy był fakt, iż mogły przygotować własną pizzę pod okiem prawdziwego fachowca.
Zaczynaliśmy ugniatać ciasto. Później jak już ugnietliśmy do formy, to sos laliśmy. Ser, jakie chcemy dodatki. Później dodatkowy ser, wkładaliśmy patyczek i panie wnosiły do pieca.
Robicie pizzę w domu, czy nie? Zdarza się?
Robimy.
A jaką robicie z rodzicami? Hmm?
Ananasem i kurczakiem.
Okej, i pomagasz w kuchni troszkę?
Tak, bardzo dużo.
Super. A jak u was to wygląda? Jaka jest wasza ulubiona?
Hawajska.
Hawajska. A pomagacie czasami w domu rodzicom przy robieniu pizzy?
Tak.
Tak?
Tak.
Dostaliśmy po kulce ciasta i samemu mogliśmy doświadczyć wyrobu pysznej włoskiej pizzy. Teraz akurat jesteśmy na etapie jedzenia. No bardzo dobre.
Mhm. Jakie smaki przygotowaliście? Macie jakieś ulubione swoje pizze? Możecie opowiedzieć telewidzom, jak to wygląda?
To są różne, tak? Jakby tutaj akurat mogliśmy zrobić wszystko, co chcieliśmy, więc jakby tu nie ma tak naprawdę, że albo hawajska, albo jakaś inna, tylko można tak naprawdę włączyć trzy pizze i też będzie.
Czy kiedyś już łączyłeś różne smaki na pizzy? Kreowałeś coś nowego?
Nie, ale zawsze można spróbować. No, jeśli się ma pizzę, to można łączyć smaki.
Aha.
Można zrobić własną jakąś, stworzyć nową kreację.
Wspaniale. A co tutaj dzisiaj wykreowałeś, Wojtku? Bo tutaj wykreowałeś, prawda? Widać.
Wykreowałem dużą, pojemną pizzę, która, no, tak jak inne, jest smaczna, ale taka swojej roboty.
Stworzyłem pizzę z serem, z szynką i jeszcze raz z serem.
Jak smakuje ten wypiek? Długo, długo musiałeś czekać, czy to przebiegło tak sprawnie?
Sprawnie.
Ja lubię tylko pizzę z pieczarkami, szynką na przykład albo z kukurydzą.
Udało ci się taką stworzyć? Dobrze, proszę. A jak wygląda twoja pizza?
Moja pizza była taka dość normalna, ale miała tam ogórki. Nigdy nie próbowałam pizzy z ogórkami, ale pomyślałam, że bo ja je bardzo lubię. No i pomyślałam, że dobre będą też z pizzą.
Dzieci ogólnie są bardzo otwarte na przygotowanie pizzy, w ogóle na naukę, tak, są bardzo chętne, jak tutaj właśnie widzieliśmy na tych warsztatach, które nazywają się kulisy pizzy, aby po prostu mogły zobaczyć, jak ta pizza wygląda z tyłu, od zaplecza, tak? Bo normalnie jak przychodzą z rodzicami na pizzę, czy gdziekolwiek sami już, bo to są dzieci w różnym wieku, prawda, tak więc no tutaj mają możliwość zobaczenia tego, Na żywo, dotknięcia tego ciasta, tych składników, zobaczenia, jak to się wszystko robi, ten proces technologiczny, jak on przebiega. Tak więc jest to też pełna forma nauki i pewnie myślę, że taka inspiracja na przyszłość, ponieważ uważam i myślę i mam taką nadzieję, że 1% chociażby z tych dzieci kiedyś w przyszłości odnajdzie się w tym zawodzie. Pomysł na otworzenie pizzerni to było takie moje marzenie. Ogólnie jestem z wykształcenia technologiem żywienia zbiorowego, także pracuję w swoim zawodzie. Mogę powiedzieć, że jestem jedną z nielicznych osób szczęściarą, tak mogę to powiedzieć, z otwartym sercem, że pracuję w swoim zawodzie i było to moje marzenie. W momencie, gdy ukończyłam szkołę, to było przeszło 30 lat temu, także miałam takie marzenie, żeby mieć swój własny lokal, w którym po prostu robić, przygotowywać jedzenie dla ludzi.
Na koniec wszyscy uczestnicy warsztatów zasiedli do wspólnego stołu i kosztowali przygotowane wcześniej pizze. Kolejny tydzień wakacji minął zatem dość aktywnie. Dzieci nie mogą doczekać się kolejnych atrakcji. Te pojawią się już w nowym tygodniu letniego wypoczynku.
Co robiliście w tym tygodniu na wakacjach w Spółdzielczym Domu Kultury? Co robiliście wczoraj? Pamiętacie? Kto pamięta? Chce opowiedzieć? Proszę.
Jechaliśmy na wycieczkę.
Tak, a ta wycieczka była dokąd? Kto pamięta?
Do Chruścina.
Co to za miejsce i co tam się działo wczoraj? Hmm?
Tam była agroturystyka.
Tak, bardzo dobrze. A co mamy jeszcze w planach? Kto wie, co się jeszcze będzie działo? Proszę.
W następnym tygodniu idziemy do Figuraju.
Do Figuraju, bardzo dobrze. Kto jeszcze pamięta coś z planu? Pani Ania tłumaczyła, proszę.
Jutro chyba jedziemy do Rancho Zagata.
Długo jestem na turnusie, bo w zeszłym roku też byłam, 2 lata też byłam, więc mam trochę takich starych koleżanek jeszcze tutaj.
Ja tutaj poznałam taką koleżankę, co jest bardzo miła. No i bardzo fajnie się z nią bawi. Gra dzisiaj z nami w UNO, bo no nie wiem co.
Poprzez gry też można poznawać inne dzieci, prawda? Okej, czyli co, ciekawsze wakacje z telefonem czy z Domem Kultury, co?
Domem Kultury.
Super, dziękuję.
Ja mam jednego kolegę z dworca kolejowego.